Siemaneczko!
Siemaneczko, tutaj Kasia.
I Ania. I witamy Was w kolejnym odcinku, którym jest...
Film z poleceniami książek idealnych na jesień.
Czyli polecajki jesieniarowe.
Jesieniarowe, specjalnie dla wszystkich, którzy szukają takich poleceń. Troszeczkę nas, znaczy mnie, zainspirował film dziewczyny z kanału The Book Leo i ona tam zrobiła właśnie taki film, gdzie poleca książki w takim klimacie właśnie jesiennym i tak dalej. I właśnie postanowiłyśmy, że my zrobimy taką swoją wersję. Zadanie było takie, że mamy wybrać po 5 książek do tego filmu, ale Ania oczywiście musiała wybrać 7. Więc Ania po prostu Wam powie troszeczkę więcej. I co? I to tyle.
No i tyle.
Głównie chyba wyszło tak, <laughs> że mamy tutaj... Co my tu mamy? Trochę Dark Academia i szkoła i takie te klimaty, bo ja mam takie z dwie książki, Ania ma jedną ze szkołą.
Trochę takiej mrocznej fantastyki na Halloween.
Mroczna taka fantastyka. Dark Academia, mroczna fantastyka i co ja tu mam? Jeszcze ja mam thrillery dwa.
Ja mam jeszcze takie idealne do herbatki i pod kocyk.
Aha, czy takie cozy? Ja też mam jedną taką cozy. W takim razie ja zacznę i teraz szybko zastanawiam się, od czego zacząć. Ale chyba zacznę od tej książki, o której już mówiłam na kanale, dlatego uznałyśmy z Anią, że nie będziemy się rozgadywać bardzo o tych książkach, bo to jest bardziej stricte takie polecanie co do klimatu, że bardziej segregujemy te książki w takie, które nam się wydają, że fajnie by było je przeczytać jesienią, bo mają ten taki klimat i dlatego nie będziemy się bardzo rozgadywać, tym bardziej, że ja o tej książce mówiłam na filmie chyba Back to School Book, tak?
Tak mi się wydaje.
Tak mi się też wydaje. Książka Bezgwiezdne Morze autorstwa Erin Morgenstern. Szybciutko o fabule, opowiada o chłopaku, który wchodzi do biblioteki i znajduje starą książkę bez autora, bardzo starą, i kiedy zaczyna czytać tą książkę, jedno z opowiadań, które jest zawarte właśnie w tej powieści, jest jakby kawałkiem jego życia, jest tym, co się zdarzyło autentycznie w jego życiu i on jest bardzo zdziwiony, jak to się stało. Przecież ta książka była napisana dużo przed tym, jak on w ogóle się urodził. Jest to fantastyka i ona ma właśnie bardzo mocno czuć ten klimat właśnie tego Dark Academia, czyli większość z Was pewnie wie, o co chodzi, ale jak nie wiecie, no to biblioteka, nauka na uniwersytetach, bardzo Oxford jest taki Dark Academia, te duże takie w Londynie, nie w Londynie, tylko ogólnie w
Wielkiej Brytanii.
Wielkiej Brytanii te uczelnie są takie, wszyscy mówią, że to jest właśnie taki klimat dużej uczelni, ale właśnie też taka jesień, ciepła herbatka, kakao też mi się kojarzy z tym takim Dark Academia, uczenie się, ogólnie uczenie się i książki to jest Dark Academia i właśnie ten klimat jest tutaj bardzo mocno podkreślony, bo mamy właśnie tutaj bardzo duży motyw tej biblioteki, bo biblioteka jest bardzo ważna w tej książce i książki ogólnie są bardzo ważne w tej książce. Poza tym no, wykreowanie świata jest na bardzo, bardzo dużym poziomie i cała książka jest prześwietna, dlatego jeżeli szukacie czegoś w tych klimatach, to bardzo polecam. I tak dodaję tylko, że ogólnie czas jest bardzo względnym pojęciem w tej książce, ale początek dzieje się, jak jest śnieg. Nie pamiętam, czy jest określony konkretny miesiąc. I także ona jakby akcjowo nie dzieje się, czasowo nie dzieje się jesienią, ale uważam, że pasuje do tego klimatu, dlatego to jest moja pierwsza propozycja. Teraz Ania, co proponujesz?
Ja?
Kolejna Dark Academia.
Kolejna taka... Nie powiedziałabym, że to Dark Academia w sumie.
Znaczy, ale jeżeli patrzysz na Dark Academia pod względem tego, że jest ta szkoła, że jest to uczenie się, no to tutaj można by powiedzieć trochę.
Odrobinę w takim tym.
No to Dark Academia, tak?
Jest to Scholomance, Mroczna Wiedza, autorstwa Naomi Novik. No i ja o tej książce mówiłam już na vlogu i na podsumowaniu miesiąca, tak mi się wydaje.
Tak, ja też o niej też mówiłam, także macie dużo materiałów, tak?
No Kasia też opowiadała, więc macie po prostu dosyć dużo, więc tak w skrócie mamy szkołę dla czarodziejów, którzy no, potrafią czarować. I w tej szkole po prostu porażka w jakimkolwiek stopniu oznacza śmierć brutalną, mniej brutalną. Ktoś was może zabić, może was zabić potwór, może was zabić inny uczeń. Tak.
Bo głównie się opiera to na tych potworach, które grasują w tej szkole.
Tak.
Potworze.
W szkole grasują, tak jak Kasia wspomniała, potwory, które pożywiają się, że tak powiem, magią i po prostu polują na młodych czarodziejów, ponieważ oni nie są tak bardzo odporni i nie są na tyle mocni, żeby walczyć z tymi potworami.
<laughs>
I główną bohaterką jest Galadriel, która dysponuje ogromną taką, może nie mocą, jak i siłą.
Taką siłą.
No i opowiada to po prostu o jej życiu w tej szkole. Tak, <laughs> nie powiem po prostu więcej, bo no.
Dobra, już tak powiedziałeś całą fabułę. Dlaczego ją dajesz jako jesienną?
Klimat, po pierwsze.
Tak, tu się zgadzam.
Po drugie, Wydaje mi się, że taka w halloweenowym klimacie może odrobinkę mroczna fantastyka, tak.
Znaczy po prostu mroczna fantastyka, to też się tak kojarzy mi też z jesienią.
I myślę, że jeszcze taka fajna do popijania sobie herbatki, taka klimatyczna, tak.
Klimatyczna. Chociaż tutaj największy ten argument bym dała to mroczna fantastyka.
Tak.
Czyli pada za oknem, a wy sobie czytacie o szkole, w której grasują potwory. Dobra, teraz ja wam powiem... O, właśnie, miałam zacząć w ogóle od tej książki, bo ja ją słuchałam jej w audiobooku. I jak o niej nie powiem teraz, to o niej zapomnę, że ją wybrałam, a to by było niefajne, bo ona się bardzo nadaje do tego zestawienia. I książka, o której mówię, to jest Cud Miód Malina autorstwa Anety Jadowskiej i o niej też już mówiłam, ale nie jestem chyba... Nie, albo nie mówiłam. Ta książka jest zbiorem opowiadań o rodzinie Koźlaczek, czyli rodzinie czarownic, wywodzących się, mieszkających w takim małym miasteczku. I każde opowiadanie to jest inna przygoda związana właśnie z magicznymi perypetiami tych sióstr, całej tej rodziny w sumie, bo tam są bardzo te rozbudowane drzewo genealogiczne w ten sposób i wydaje mi się, że to będzie bardzo dobra książka na jesień, dlatego że ona jest taka właśnie, żeby sobie siąść, żeby poczytać, ona też ma taki fajny humor, więc jest taka lekka, nie przytłaczająca za bardzo, więc jak będzie jakiś ponury dzień, to możecie sobie sięgnąć po Cud Miód Malinę i troszeczkę sobie poprawić ten dzień. Także dlatego ją wybrałam. Książka jest bardzo fajna, także polecam. Przyjemnie właśnie napisana, tak lekko i to tyle. Właśnie to jest ta cozy książka, o której mówiłam wcześniej.
Kolejną książką jest Pax z Penny Packer. Opowiada, o niej też już mówiłam, tylko nie pamiętam na czym.
Chyba też w Back to School Haul.
Możliwe, tak, jako lekturę ją wzięłam.
Back to School BookTok.
Tak, tak.
Tak.
Tak więc tutaj też się nie będę rozgadywać. Opowiada o chłopcu i jego lisie, którzy musieli się rozstać. No i teraz próbują do siebie wrócić. Pojawiają się przeszkody, pojawiają się nowi ludzie, nowe zwierzęta, poznają innych, poznają świat. Tak. Dlaczego ją tutaj wybrałam? Klimat. Nie wiem, taka bardzo jesienna ona jest. Po samej okładce po prostu widać, że jest jesienna.
Tak, no. Ale w ogóle, bo klimat chyba będzie głównym takim argumentem we wszystkich tych książkach, które dajemy, bo on jest tak naprawdę, wydaje mi się, że właśnie tym takim tłem, które daje to, że możemy je dać do tego zestawienia, więc klimat.
Jeszcze powiem Wam tak, że jak czytałam tą książkę, to ja pamiętam, że siedziałam pod kocykiem i sobie piłam herbatę. I możliwe, że dlatego mi się to też kojarzy.
No właśnie ja też tak miałam, że na przykład te książki niektóre dzieją się zimą albo latem, ale ja je czytałam jesienią i one mi się kojarzą z jesienią, dlatego je na przykład wybrałam, co jest takie średnie, bo ktoś może je przeczytać latem i będą mu się kojarzyć z latem, ale to już mniejsze.
Ja naprawdę nie mam pojęcia, kiedy dzieje się ta akcja, czy to jest lato, jesień, wiosna, zima, czy co. Ale tak, jesienna.
Ale tak, no ja ją mam w planach, także zobaczymy. Kolejną moją propozycją jest nowość wydawnicza, znaczy ona została wydana chyba 2 tygodnie temu, 1,5 tygodnia temu, jakoś tak. Jest to książka Lizy Wimmer pod tytułem Zadanie domowe. I opowiada ona o dwójce przyjaciół, którzy są w klasie, w której ich nauczyciel od historii zadał zadanie domowe, które polega na tym, żeby przygotowali się do odtworzenia konferencji Wannsee z 1942. I jeżeli nie wiecie, o co dokładnie chodzi, to ta konferencja miała na celu rozstrzygnąć ostateczną kwestię żydowską. Była taka właśnie konferencja w czasach II wojny światowej. Dwójka naszych bohaterów, czyli Logan i Kate, bardzo są przerażeni tym zadaniem, bo uważają, że jest ono niemoralne i nie powinno w ogóle takie zadanie zostać podane, żeby w ogóle uczniowie musieli odtwarzyć coś takiego, bo jest im, no po prostu nie powinno mieć coś takiego miejsca. Oni zaczynają zgłaszać sprzeciw, bo ich klasa jakby nie do końca to widzi, że to jest takie złe i oni zaczynają zgłaszać sprzeciw przeciwko właśnie temu zadaniu i z tego wynikają bardzo różne rzeczy. Ta sytuacja rozrasta się na taką skalę, że oni nie zdawali sobie pojęcia, że to tak wyjdzie. I tutaj wszystko to jest opisane, jak oni sobie z tym radzą, co się stanie z tym zadaniem, właśnie jest opisane na kartach tej powieści. I powiem Wam, że to jest kolejna książka, która trafia do jednych z najlepszych książek przeczytanych przeze mnie w tym roku. Ona ma coś około 300 stron. I to jest ogólnie, to nie jest dużo jak na książkę, bo tak średnia książka ma około 400, powiedzmy sobie 400. I ona ma ze 300-350 stron, ale to jak dużo treści jest w tej książce na tych 300 stronach, że ona jest aż tak treściwa w swojej krótkiej formie, jest naprawdę niesamowite i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Czemu dałam ją tak na jesień? Ja ją przeczytałam ogólnie w jeden dzień, bo ona jest bardzo właśnie wciągająca, bardzo szybko się płynie przez tą powieść i jest niezwykłe emocje wzbudza, dlatego ja Wam ją naprawdę bardzo, bardzo polecam. I właśnie dlatego, że ją przeczytałam w taki jeden jesienny dzień, to bardzo mi ona pasuje na tą jesień, żeby właśnie tak siąść, przeczytać i No, dlatego o tej mówiłam troszkę dłużej, dlatego że bardzo dużo właśnie emocji ona u mnie wzbudziła i uważam, że jest naprawdę świetna, dlatego bardzo serdecznie Wam ją polecam. Mógł się nam przestawić troszeczkę kadr, więc nie przejmujcie się tym. A tak kontynuując, to teraz Ani kolej.
Ja wybrałam Osobliwy dom pani Peregrine
Możesz odmówić.
autorstwa Ransoma Ringsa. Tak?
Rixa.
Riggsa. No bo to jest taka naprawdę mroczna fantastyka.
No znowu mroczna fantastyka, tak.
No i myślę, że pasuje do takiego letniego, jesiennego klimatu właśnie przez to. Myślę, że 3/4 wszystkich ludzi, którzy w jakimkolwiek stopniu interesują się czytaniem, znaczy interesują, czytają sobie w wolnym czasie i sprawia im to przyjemność, wiedzą cokolwiek o Tajemniczym Domu Peregrine.
Znaczy myślę, że słyszeliście też, był film Tima Burtona, więc no ogólnie o fabule, tak, ale dosłownie dwuzdaniowo.
Film, tak, myślę, że no. Mamy Jacoba, który jako dziecko bardzo dużo słuchał opowieści swojego dziadka.
Dosłownie.
Tuż przed śmiercią jego dziadka ten daje mu taką jakby misję, znaleźć jakąś pętlę na wyspie, gdzie są jego przyjaciele i tak dalej. No i on na początku myśli, że to jest mit i tak dalej, ale tu nagle jedzie tam z przekonaniem, że po prostu wróci, ale przynajmniej spełni tą taką prośbę dziadka. No ale tutaj, no tak jak się możecie domyślać.
Znaczy też trzeba dodać, że te opowieści tego dziadka i wszystko to, co on mówił, było właśnie takie osobliwe, że to było o na przykład lewitujących osobach, o osobach z supersiłą i tego typu takie niewidzialnych, także o to w tym wszystko.
Tak, no i tak jak możecie się domyślać, części jest sporo, więc powiem Wam, że Jacob na pewno znalazł.
Tak, bo my mamy na półce 3, ale z tego co ja wiem, to już jest 6 albo 7, tylko ja nie do końca jestem pewna, czy to jest kontynuacja cały czas tej pierwszej podstawowej trylogii, czy to jest już osobno trochę, ale razem. Nie wiem, bo ja od Biblioteki Dusz, ja przeczytałam wszystkie trzy, znaczy wszystkie trzy, pierwsze trzy, a później pamiętam, że po tym jak ja skończyłam trzecią, to wyszła czwarta, ale czwartej już nie czytałam i tych dalszych, więc to jakoś tak mniej więcej.
No zobaczymy, może ja zainwestuję w kolejne, nie wiem.
No, tylko bo Ania na razie czyta jeden. Dobra.
Czytam teraz drugi.
Dobra, ja proponuję, żebyś tym... Dobra, nie, no dobra, ja powiem. Moją propozycją tym razem jest thriller, czy kryminał? Raczej nie, raczej myślę, że thriller. Thriller Sadie autorstwa Courtney Summers i jeżeli interesujecie się właśnie BookTube'em, interesujecie się Bookstagramem, ogólnie otaczacie się w książkowych poleceniach, to wiecie, że o tej książce było głośno parę lat temu, jak ona miała swoją premierę, ja ją wtedy też czytałam. I Sadie opowiada o Sadie, której siostra zmarła, która w sumie została zamordowana, tak Powiedzmy, po prostu została zamordowana i Sadie wyrusza na poszukiwania sprawcy, szuka po prostu tego zabójcy. I co? Narracja w tej książce jest prowadzona z dwóch perspektyw. Mamy perspektywę Sadie, wiemy, co ona na bieżąco robi. I mamy też perspektywę pana, chłopaka, nie pamiętam do końca, bo 2 lata temu ją czytam, ale który prowadzi podcast o tej sprawie. On jakby kroczy za Sadie, szuka śladów, rozmawia z ludźmi, co się stało, bo rodzina Sadie nie wie, gdzie ona jest, bo ona poszła szukać tego zabójcy, a nie powiedziała o tym nikomu. I ten właśnie, ten pan, który prowadzi ten podcast, idzie z krokami za Sadie, żeby ją też odnaleźć. I co można powiedzieć? Można powiedzieć, że to jest bardzo wciągający thriller. Właśnie nada się na taki jeden wieczór, bo ją się też tą książkę bardzo szybko czyta. Zakończenie jest bardzo nieprzewidywalne i bardzo dobre. Ogólnie cała książka jest dość mocna pod względem tematycznym, ale właśnie też bardzo wciągająca. Także polecam właśnie na taki jesienny wieczór. Dobra, teraz Ania, bo troszeczkę nam się tu kolejność nie tego, dlatego że Ania ma jeszcze 4 rzeczy, o których chce powiedzieć, a mnie zostało jedno. Więc no.
Teraz coś może też dla młodszych, ale również dla starszych, <clears throat> czyli Dziewczynka, która wypiła księżyc, autorstwa Kelly
Barnhill.
Barnhill. Główną bohaterką jest Luna, która wychowała się u boku wiedźmy Ksan. Jest to dobra wiedźma, żeby nie było, ponieważ mieszkańcy państwa, w którym urodziła się dziewczynka, mają taki rytuał, że składają w ofierze niemowlę, żeby uspokoić gniew złej czarownicy. San, czyli ta wiedźma, tak naprawdę bierze te dzieci i napełnia je światłem gwiazd, karmi je światłem gwiazd, po czym przerzuca do państwa, które jest po przeciwległej stronie lasu. Tak mi się wydaje. Czytałam tą książkę dosyć dawno, więc mam nadzieję, że tak.
W przybliżeniu.
Problem jest taki, że przez pomyłkę mała Luna zamiast światła gwiazd wypija światło księżyca i jest ona obdarzona w ten sposób mocą, magiczną mocą. No i jako że dziewczynka jest mała, a moc jest wielka, ona musi sobie radzić z kontrolowaniem tej mocy. Ksan również musi radzić sobie z Luną.
Opowiada to naprawdę bardzo taką ciekawą historię, wspaniałą i wzruszającą. Polecam definitywnie wszystkim.
Ostatnia moja propozycja to Fobia autorstwa Sary Epstein. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że to jest jakby ode mnie może nie tyle co polecajka, co właśnie książka, która daje ten jesienny klimat, bo jest thrillerem. Bo ja osobiście nie jestem jakąś super fanką Fobii. Ona dla mnie była okej, troszeczkę innych rzeczy się spodziewałam, ale wiem, że mogą być osoby, którym ona się spodoba. Książka opowiada o dziewczynie, która w dzieciństwie była świadkiem porwania koleżanki. I ona widziała, że tą koleżankę porywa jej przyjaciel, znaczy jej przyjaciel, taka postać, którą ona sobie wymyśliła. Tak wszyscy, po prostu tak wyszło, że ona mówiła ludziom, że widziała tego porywacza, ale wszyscy jej powiedzieli, że nie mógł, przecież to był ten twój wymyślony, ta wymyślona postać przez ciebie. No i to było, kiedy ta dziewczyna była mała, a teraz ta dziewczyna ma chyba z 15-16 lat, w sensie podczas akcji, podczas dziania się książki. I do miasteczka przybywa ta rodzina, której ta dziewczynka, ta ich córka została porwana, bo ona już później po jakimś czasie się znalazła. I tej naszej bohaterce zaczyna się to wszystko przypominać, związane z tym wydarzeniem, z tym porwaniem. I też ona zaczyna z powrotem widzieć tą postać, tego wróbla, bo on się nazywa wróbel, tego wróbla, co ją prześladował, ten wymyślona ta postać. I ogólnie moim zdaniem thriller jest okej, dobry. Co do tego jesiennego klimatu bardzo pasuje, jeżeli ktoś lubi thrillery, tylko że on ma kategorię 15+. I ja nie chodziło mi o to, żeby on był jakiś super mocny, ale ja ogólnie jestem osobą trochę taką wrażliwą na strach, w sensie jest coś strasznego, mało strasznego, a dla mnie to jest bardzo straszne.
Kasia po pójściu na horror raz nie mogła zasnąć.
A byłam raz na horrorze na filmie i to był ostatni raz, jakby oglądałam horror, więc zrozumcie, o co mi chodzi. I ja myślałam, że to będzie takie faktycznie takie trzymające w napięciu. To było takie średnio trzymające w napięciu. Wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, że inaczej by ktoś to odebrał, może młodszy. I ja wiem, dlaczego tu jest taka kategoria 15+, ale ja na przykład mogłabym dać Ani ją do przeczytania. A więc to jest takie, moim zdaniem tutaj tak trzeba dostosować bardziej do indywidualnej odbiorcy, do indywidualnego odbiorcy. Ogólnie wydaje mi się, że jeżeli zaczynacie z thrillerami, jeżeli nie wiecie za bardzo po co sięgnąć, a nie chcecie wchodzić od razu na głęboką wodę, to możecie sobie przeczytać Fobię w ten jesiennym miesiąc, jakim jest wrzesień, albo październik, albo listopad. Także to wszystkie propozycje ode mnie, a teraz Ani zostały trzy.
Mnie zostały takie dosyć inne propozycje.
Anno.
Na początek mamy dwie mangi, a później mamy książkę taką
No niezwykłą, można powiedzieć, niezwykłą książkę.
niezwykłą, tak. Pierwszą mangą jest Beztroski Kemping autorstwa Afro. Manga opowiada o Nadeshiko, która zgubiła się, ponieważ jest nowa w pewnej prowincji i ratuje ją Rin, która jest tam na biwaku, kempingu i później okazuje się... Dobra, okej.
Pokazuję kreskę. No ty mów.
I później okazuje się, iż Nadeshiko naprawdę zainteresowała się całym tym kempingiem, biwakowaniem, tak, ogólnie tym wszystkim i dołącza w swojej szkole do klubu nad chmurką, który właśnie zajmuje się takim kempingowaniem i tak dalej. Książka jest taka bardzo fajna, ponieważ są naprawdę, tak jak Kasia już Wam pokazywała, są cudowne rysunki tutaj, obrazy, jedzenie, zwłaszcza jedzenie jest tutaj cudowne, więc myślę, że to jest taka bardzo fajna manga, jeśli chcecie się zrelaksować, jeśli pogoda za oknem
To już pokazałam. Średnio.
jest średnia, a chcecie popatrzeć na piękne widoki, to jak najbardziej taka manga na pewno Wam przypadnie do gustu. Tak. <laughs> Tak.
No, dobra, dawaj, następny.
Drugą mangą jest Akoni autorstwa Kei Tome. No i już chyba po okładce widzicie, czemu zdecydowałam się na takową.
O.
Pokaż kolorowe strony. To są kolorowe strony.
Dobra, ja znajdę, a ty tego... To...
Opowiada ona o chłopaku, który przeprowadza się do dziadka na jakiś czas, który mieszka w bardzo dziwnym budynku. Spotyka tam dziewczynę o imieniu Akoni, która jest naprawdę taka bardzo podejrzana, no tak jak, no sam jej wygląd wydaje się taki podejrzany, charakter tak, sus, charakter też jest taki podejrzany bardzo.
Sus.
Ogólnie wszyscy ci mieszkańcy są tacy naprawdę dziwni. Są tacy strasznie osobliwi, przedziwni, mają coś w sobie takiego, że jak patrzycie się na nich, to myślicie sobie, coś w nich jest takiego innego. No i właśnie chłopak tam przeżywa bardzo dużo przygód, ponieważ pojawiają się postacie takie fikcyjne. W międzyczasie mamy również takie mini śledztwo Akoni oraz głównego bohatera, w którym szukają pewnej postaci. Książka jest, tak jak widzicie, manga, jak na mangę jest naprawdę długa, ale ja przeczytałam ją naraz, praktycznie naraz. Jest bardzo fajna, zabawna i przyjemna w czytaniu. Myślę, że na jesień jest bardzo fajna, zwłaszcza w momencie takim halloweenowym, takim okresie bardziej halloweenowym. I ostatnią książką jest Dziennik numer 3 z Wodogrzmotów Małych. Tutaj też mamy takie...
Będę pokazywać o tym.
Pokazuj. No i dosyć trudno tutaj jest opowiedzieć o fabule, ponieważ książka nie ma fabuły. Jest to po prostu dziennik, który pojawia się w kreskówce Wodogrzmoty Małe.
To jest...
Jednak uznałam, że dodam ją do tej polecajki, ponieważ jest naprawdę fajna w czytaniu. Można się dowiedzieć takich wielu ciekawych rzeczy, nie tylko z serii, ale ogólnie o takich potworach.
Ale to mi się wydaje, że to jest bardziej właśnie w odniesieniu do serialu, więc do kreskówki.
No tak.
Kreskówka jest bardzo fajna, polecamy.
Tak. Kreskówka jest bardzo fajna.
I właśnie ja bym bardziej ją czytała, jak ktoś oglądał serial.
Jest ciekawa. No i jak ktoś nie oglądał serialu, to po prostu bardzo duża część nie będzie miała sensu zbytnio.
No, szukam tego krasnala fajnego.
On jest na pierwszych stronach bardziej.
Dobra.
Jest to tak naprawdę spis tych wszystkich potworów, które pojawiają się podczas całego serialu. Macie tutaj wypisane wszystkie ich cechy charakterystyczne, jak sobie z nimi radzić i tak dalej. Jest ona niestety, stety, w wydaniu angielskim. W Polsce, z tego co wiem, nie ma polskiego wydania. I raczej nie będzie, ponieważ jest to już dosyć stare, ale może kiedyś się doczekamy polskiego tłumaczenia. Powiem tak, po prostu jeśli ktoś oglądał kreskówkę, to definitywnie dziennik trzeci na pewno mu się spodoba, ponieważ no, prawdziwy fan całej tej kreskówki definitywnie... Prawdziwy fan tej kreskówki wciągnie się w całą tą historię, która jest tutaj opowiedziana. Mamy tutaj strony, które pojawiały się w kreskówce oraz jeszcze więcej tych stron, których nie było.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. A jak widzicie, miałyśmy nawet dobrane super outfity z golfami, swetrami specjalnie do jesiennego odcinka. Także no. Na pewno zachęcamy Was do zostawienia komentarza, w którym podzielicie się swoimi propozycjami na książki idealne na jesień. I co? Życzymy miłego dzionka
Smacznej kawusi.
i trzymajcie się. Pa.
Nie powiedziałaś swojego bye.
Bye. A teraz zjedzmy obiad.